Teraz tak, tutaj mamy tego pilocika. Ten pilocik tutaj ma włącznik. On-off jest to. Czyli na on. Tutaj teraz znowu trzeba sobie to włączyć. Tutaj też mamy przycisk on-off. Włączamy. I on się tutaj już nam załączył. No i nawet widać, że działa. Tak, w zależności jak sobie tutaj manewrujemy. Teraz mamy przycisk tutaj taki do... E, Tu jest rotacja. Jak sobie go przyciśniemy tego, on się zmieni właśnie w pozycję, inną pozycję, albo poziomą, albo pionową. O. Eee, dobra, teraz tak. Tutaj też mamy różnego rodzaju kontrolki. Ta kontrol, te trzy diody tu są od zasilania. A tu chyba jest połączenie z Bluetooth. A to dokładnie nie wiem. Mode, jakiś program, tak, mode. Od spodu. Od spodu nie ma. No tutaj jeszcze jest plus minus, czyli trzeba to należy sparować to z telefonem. No właśnie, jeszcze tak. Ja sobie tutaj to na chwilę wyłączę. Przyciskamy i się wyłącza. I wtedy jest, się można kręcić tym. Ale tutaj jeszcze jest taki przycisk, tu blokowanie. O, jak chcemy na stałe, żeby on tutaj się nam nie kręcił, to po prostu musimy o, albo w jedną stronę, albo w drugą stronę i wtedy jest stabilny. I się tutaj nic nie przesuwa. Ale jak go odbezpieczymy, to wtedy ten. Jeszcze teraz tak, możemy sobie to, tutaj jest, możemy przykręcić go w drugą stronę. Tylko, o, właśnie tak. I wtedy jak sobie go tak rozstawimy tutaj, nie wiem, czy mój kadr będzie widoczny. O, tak. To tutaj możemy wtedy sobie w to, jakbyśmy chcieli, po prostu wetknąć nasz telefon. I będzie stało tak, będzie obracane. To można też do nagrywania sobie w domu jakichś filmików. O, nawet nie widać. Do jakichś nagrywania filmików. Nie chcę, żeby nie było widać. <laughs> No, także wracamy z powrotem do, do tej pozycji. No i co teraz wam jeszcze chciałem pokazać. Tu sobie złożymy. Aha, jeszcze co wam powiem odnośnie nóżek. Nóżki mają tutaj taką gumkę, także są takie antypoślizgowe. No i na zasadzie składamy, na zasadzie kliku.